Rozwój duchowy wchodzi w nowy etap. Wychodzimy już z tej ery ryb, ery iluzji, rozmyć i tego wszystkiego, z czym to się wiązało. I wchodzimy w erę wodnika, gdzie już powinny być konkrety. My szukamy konkretnych rozwiązań, które możemy wprowadzić tutaj na Ziemi. Takimi konkretami powinny być właśnie nowe technologie, nowe sposoby komunikacji, nowe rozwiązania zarówno techniczne, jak i polityczne, globalne, geograficzne. Po prostu musimy znaleźć sposoby. Zacząć trzeba od zmiany sposobu myślenia na właśnie taki produktywny, na rozwiązania. Zadając sobie na przykład pytania, jak ludzkość mogłaby funkcjonować bez pieniędzy? Jak można wdrożyć wolną energię, żeby była dostępna dla wszystkich? Jak powinniśmy postępować dla naszej planety na zasadzie na przykład jak oczyszczać, uzdatniać wodę, jak dbać o to zdrowie na co dzień. Te wszystkie rzeczy, które wszyscy wiemy, że powinny się zmienić, zarówno od żywności, którą kupujemy w sklepach chemicznej i tak dalej, po rzeczy takie właśnie jak te wszystkie opłaty, które ciągle rosną, podatki, rachunki, sprawy polityczne, to, że jesteśmy wikłani w jakieś rzeczy, które nie dotyczą nas tak naprawdę. Tu mówię o polityce, wojnie, konfliktach. Nie chcemy tego, no, nie ma ludzi, którzy by tego chcieli. A władza jest w naszych rękach. To ludzie rządzą i chcę, żeby Portal Wiedzy zmienił właśnie postrzeganie ludzi. Nie tylko na inną formę zadawania sobie pytań, zmianę perspektywy, ale też konkretniej, na konkretne rozwiązania. I tutaj chcę powołać też grupę badawczą, która będzie się zajmować odkopywaniem, odkodowywaniem właśnie tych starych rozwiązań, jak dawniej ludzie sobie radzili. I to grupa badawcza, w której skład na pewno będą wchodzić osoby takie, które potrafią czytać kroniki Akaszy, potrafią czytać z pola, ale też osoby bardziej uziemione, techniczne, które potrafią wprowadzić pewne rzeczy w życie. Ja sam jako hipnoterapeuta chcę się zająć pozyskiwaniem informacji z zapisów komórkowych. I tutaj od razu apel do osób, które są świadome, które czują, że mają w sobie pewną wiedzę, pewne zapisy, mają różne flashbacki, przebłyski z czasów Atlantydy, z różnych dziwnych przestrzeni, w których mieli jakąś wiedzę, zarówno dotyczącą wolnej energii, jak i stylu życia. Szeroko pojęta wiedza, która mogłaby się nam przydać w tych czasach. Z takimi osobami będę prowadził sesje badawcze, żeby odzyskać tu konkretne informacje z przestrzeni pamięci komórkowej. Przyda mi się też osoba, która świetnie obsługuje AI jako bazę danych. Więc i eksperci tacy techniczni i energetyczni. Taką grupę chcę powołać. Takie sesje badawcze też będą prowadzone. Będą regularne teraz wywiady z różnymi ekspertami ze świata alternatywnej wiedzy, praktycznie raz w tygodniu. Większość z tych ekspertów po wywiadzie będzie też gośćmi dla naszej społeczności, w której będzie można zadawać właśnie im pytania. Będzie możliwość integracji i rozmowy po prostu na kamerce. Więc dużo więcej tworzymy teraz, jeśli chodzi o społeczność, dużo więcej jeśli o poszerzanie świadomości, ale już nie na zasadzie zobacz, jest coś więcej niż ciało i materia, ale wyciągnijmy coś stamtąd, wyciągnijmy stamtąd jakąś mądrość, którą można wykorzystać praktycznie w życiu codziennym. Już etap przebudzania, wybudzania, mam wrażenie, że jest za nami, pora z tego czerpać. Czym też tutaj będę się dzielił na portalu wiedzy. Więc będziemy mieli regularne wywiady, regularne spotkania, też grupę badawczą do sprawdzania przeróżnych zjawisk, które mogą się nam przydać w życiu codziennym. I tutaj od razu zachęcam do pisania w komentarzu, jeśli czujecie, że macie jakąś wiedzę komórkową, która mogłaby się tutaj przydać, to piszcie o tym, napiszcie, co wam przychodzi, bądźmy w kontakcie. Podobnie osoby, które czują, że chciałyby być częścią tego projektu, chciałyby być w grupie badawczej propos właśnie tych tematów lepszego jutra. Tak też będzie się nazywał ten Nie profil, tylko podgrupa na YouTubie. LepszeJutro, bo to będziemy badać, co można wprowadzić, żeby było nam po prostu lepiej. Uzdatnić technologię, jak uzdatnić tutaj i sprawy polityczne, jakie zmiany można realnie wprowadzić. Temu to będzie poświęcone. Również jutro, czyli piątek, 28 listopada, tak, listopada 2025, będzie spotkanie networkingowe, gdzie też zapraszam różne osoby, które mogą opowiedzieć tak mniej więcej 5 minut o sobie, czym się zajmują. Też właśnie w tym celu to spotkanie organizuję, żeby poznać nowe osoby, wejść w różne współpracę, bo pracy przy tym projekcie jest cała masa. Zarówno od tej pracy technicznej, którą wykonuje się gdzieś z tyłu, po te prace frontmańskie osób, które są z przodu. Więc wszystkich chętnych zapraszam. Link do spotkania będzie w opisie, będzie też w opisie więcej o naszej społeczności, jak można do niej dołączyć i podam tam też kontakt bezpośrednio do mnie, gdzie można napisać prywatną wiadomość, jeśli ktoś czuje, że go to woła, że coś tu może wnieść, pomóc lub zaoferować, to zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam Was serdecznie i działamy. Cieszmy się nową energią, która niesie nas tutaj pięknie i nie tylko nas, ale też właśnie portal poniesie trochę polską myśl alternatywną w świat, bo też są tutaj plany, aby tłumaczyć to na obcy język, co by też w świecie było o nas głośniej. Polska ma piękną kulturę, tradycję, zarówno ezoteryczną, wiedzy alternatywnej, wiele wspaniałych, przebudzonych osób. Co tu dużo mówić, jesteśmy wyjątkowi i trzeba się tym też dzielić, pokazać to światu. Trzymajcie się. Wszystkiego.